Widzieliście, co wyłowił? Stary garnek.
Może jego dziewucha nosi na nogach garnki zamiast butów.
Miałeś wyłowić mojego buta. Jak mam teraz tańcować w jednym bucie? Trza mieć buty na weselu.
Szukałem, ale nie ma. Może w mule się zagrzebał.
Sam się teraz w mule zagrzeb. Głupia zabawa.
No, to może my w to zagramy.
Co tu się dzieje?
Bawią się w wyłowić bucik. Nie słyszałeś o tym?
Nigdy. Na szlacheckich dworach nie ma takich zabaw. Na czym to polega?
Panna wrzuca bucik do wody, a jej kawaler musi go wyłowić.
A ten co ma na łbie? Widać, mutanty nie tylko mnożyć się nie mogą, ale też uszy jak osłom im wyrastają. Ciekawe, czy ogon też w gaciach trzyma.
<laughs> Jaki wieśniak. No dobra.
I co będzie, jak wyłowi?
Wtedy panna się cieszy, bo to znaczy, że jej kawaler jest rycerski i zaradny.
Okej.
Żadnej nagrody? Nawet buziaka?
A to już od każdej panny zależy osobno. Jak chce, to da, jak nie chce, to nie da, ale przymusu nie ma.
Dobra, chcę się w to zabawić. To dawaj buta.
O!
Podoba mi się ta zabawa. Shani, dawaj but. Wyłowię go i udowodnię wszystkim, że mi na tobie zależy.
Normalnie tak buta do wody. Wszelki wypadek, jak będę...
Tylko mnie obserwuj, Shani.
Nie mogę oderwać oczu.
Widzieliście, jak ochoczo się zabrał za łowienie buta?
W gębie jest mocny. Zobaczymy, jak mu idzie pływanie.
No zobaczysz. A muszę chyba wszystkie... Wszystkie buty zebrać, bo który jest ten Shani, to nie wiem. Chyba wszystko. Oddaję buta. Oddaj buta.
No rzeczywiście, mułu tutaj popachy.
Widzę, że muliste dno nie przeszkodziło ci znaleźć mój but. I wszystkie inne, które zostały wrzucone do tego jeziora.
Udało się. No.
Zawsze lepiej zrobić trochę więcej, choćby to miało iść na marne, niż trochę za mało i tego żałować.
Nie znałam tej teorii.
Jak się już zgadało o teorii, to może porozmawiamy o praktyce. Każdej pannie, której bucik wyłowiłem, mogę go wsunąć, jeżeli ona zechce. Na nóżkę, oczywiście.
Jesteś bardzo wspaniałomyślny.
Nie wiedziałaś? Chyba zasłużyłem na całusa, co?
Pozanoś buty właścicielkom. Może któraś się skusi.
Aha.
Nie bądź zazdrosna, Shani, tylko żartowałem. Tamte mnie nie obchodzą. Poznajesz, co to jest, Kopciuszku?
Mój but?
Mhm. A teraz wystaw stópkę i pozwól, że ci go wsunę.
<laughs>
Dziękuję.
Zapraszam na streama.